Cześć, witajcie. Mamy czwartek. Zapraszam na Klina. No, co tu dużo gadać, jedziemy 24 godziny, bo dobrze piszą. 20 marca. To jest w ogóle szok, nie? Ja wiecie co, robię te kliny, tak wiesz, patrzę w te książki, zapisuję pliki zawsze z datą. Mówię, co się dzieje, nie? Jak ten czas w ogóle śmiga? To jest kosmos jakiś. A propos czasu, no to też dzisiaj będzie w odcinku trochę na ten temat. Tak jak wczoraj i przedwczoraj, właściwie od niedzieli trochę to się ciągnie. Myśl przewodnia AA. W dawnym życiu bez przerwy niepokoiliśmy się o przyszłość. Pełne obaw martwienie się na zapas to straszliwa tortura psychiczna. Wciąż stawaliśmy siebie w sobie w duchu jakieś pytania. Cóż mam ze sobą poczuć? Co się ze mną stanie? Gdzie skończę? W rynsztoku, w więzieniu czy w szpitalu psychiatrycznym? Bezradnie obserwowaliśmy własny upadek, obawiając się żałosnego i tragicznego końca. Niekiedy przyszłość jawiła nam się w tak czarnych barwach, że całkiem serio rozważaliśmy myśl o samobójstwie. W AA przestałem zamartwiać się przyszłością. Tu już kilka takich słów poszło, że zasięgi będą w ogóle beznadziejne, podejrzewam odcinka, dlatego tym bardziej, moi drodzy, bardzo was, bardzo, bardzo zachęcam do łapkowania, udostępniania, komentowania tych materiałów, do subskrypcji przede wszystkim, bo bardzo dużo osób, które ogląda regularnie kanał, nie subskrybuje kanału, a to wszystko gdzieś też będzie wpływało na algorytmy. Ja wiem, że to jest temat dość niszowy, aczkolwiek powinien być <laughs> na główkach. Całkiem możliwe, że ja po prostu źle to prowadzę wszystko, ale tutaj wasza pomoc też jest potrzebna. A jeżeli dodatkowo macie ochotę wesprzeć moją pomoc, w opisie filmu jest info, jak można to zrobić. A tymczasem, moi drodzy, wchodząc do tematu o zamartwiania się na przyszłość. No, tu jak to czytałem, to oczywiście jakbym czytał o sobie. Sam oczywiście też miałem myśli różne samobójcze, niefajne, bo wiesz, to, tak jak to jest, po prostu siedzisz skopany tylko i wyłącznie na własne życzenie, w większości wypadków, zwłaszcza jeżeli mówimy o uzależnieniu, i co chwilę jeszcze dostajesz kopa, oczywiście znowu na własne życzenie w większości wypadków od życia. I zastanawiasz się, co dalej będzie. Nie? Ja jak przecież przestałem chlać, to chyba przez 1,5 roku serce mi szybciej biło, kiedy telefon dzwonił. No bo oczywiście z czasów picia, kiedy odbierałem telefony, tam <laughs> nie było dobrych informacji nigdy, nie? Zawsze coś gdzieś rozpieprzone, w robocie niedokończone, niezrobione tak, jak miało być i tak dalej, i tak dalej. Nie byłem specjalnie człowiekiem, na którym można było się opierać. Jak większość czynnych alkoholików, nie ma się co oszukiwać. I taka myśl odnośnie przyszłości.
Mówiliśmy w jednym z odcinków, jak przeszłość potrafi nam, wiesz, wbić nostalgię, która strasznie nas zasmuca, bo jakby, wiesz, nostalgia, życie przeszłością wyrabia w nas bardzo silne poczucie braku, że kiedyś to było, a teraz to nie jest. W pewnych rzeczach oczywiście tak jest, obiektywnie i warto się zastanowić, co zrobić, by było teraz tak jak dawniej w pewnych kwestiach. Natomiast bardzo często zamartwiamy się przyszłością. I oczywiście są sytuacje życiowe, na które mamy wpływ lub nie mamy wpływu, ale możemy w miarę, wiesz, tak swoje życie ułożyć, by tą przyszłością martwić się troszkę mniej. No po prostu. No już taki najprostszy przykład. Jeżeli, wiesz, masz budżet spięty jak nie powiem co, no to mi osobiście poduszka finansowa zawsze daje spokój, nie? Bo wiem, że okej, nieduża jest, ale na najważniejsze rzeczy, które się, wiesz, by miały wydarzyć, wystarczy, więc daje mi to poczucie spokoju. O to można zadbać, nie? Z drugiej strony, wiesz, prowadząc własną działalność, a pracując na etacie, no to niestety, ale często jest tak, że na etacie masz większy spokój, nie? Niestety, stety, nie ma znaczenia, no dla każdego coś dobrego. Więc możemy to nasze życie trochę modelować w ten sposób, by o tą przyszłość martwić się nieco mniej. Ale co do zasady, kiedy martwisz się o coś konkretnego w przyszłości, to zastanów się, co dzisiaj możesz w tym kierunku zrobić. Martwisz się, nie wiem, o swoje zdrowie, no to dzisiaj na przykład możesz poszukać jakiegoś lekarza, do którego jeszcze dzisiaj albo jutro się umówisz. I jeżeli to zrobisz, wówczas zacznij skupiać się na teraz. O cokolwiek byś się w przyszłości martwił, zastanów się, co dzisiaj możesz z tym zrobić. Jeżeli możesz cokolwiek z tym zrobić, rób. Jeżeli nie możesz z tym nic zrobić, no to nie rób, nie? Ale w obu wypadkach zmartwienie powinno odejść. Zawsze oczywiście pomoże telefon do kogoś, wiesz, wygadanie się na grupie wsparcia. A może akurat ktoś był w podobnej sytuacji, której ty się teraz obawiasz i ci podpowie, co konkretnie możesz zrobić. Samo to, że my o naszych lękach opowiemy, już powoduje, że one są co najmniej o 50% mniejsze. Tak to wygląda. Ja wiem, to się łatwo gada. Zwłaszcza kiedy ja teraz się naprawdę dobrze czuję, kiedy jestem w formie, czuję to po prostu. W praktyce bywa różnie, ale są to zasady, których po prostu należy się trzymać. I tyle, moi drodzy. Dajcie mi znać w komentarzach, jak i czy wy się zamartwiacie o przyszłość i co z tym robicie. No. Pogody w serduchu. Do zobaczenia jutro. Cześć.